W tym portugalskim odcinku zabiorę Was do lokalnej cukierni, wypijemy kawusie, zwiedzimy egzotyczne ogrody i zjemy jedno z najgorszych dań na świecie.
Może tak, tak dwa na dziesięć.
Po prostu oglądajcie do końca. To kanał Timothy Travel, ja jestem Tymoteusz, mam osiemnaście lat i pokazuję Portugalię moimi oczyma.
Bardzo właśnie ta mocna tutejsza kawa i ciastka, pastel de nata tej wersji albo spalonej, albo z jakimś dżemem, nie do końca wiadomo, czyli ciasto francuskie na takie nadzienie włódzeniowe. No i taki zestaw śniadaniowy w takiej kawiarni tutaj po prostu przy drodze. Euro sześćdziesiąt pięć. Próbuję ciastko. Dobra. Teraz wiecie, kawusia. Dobra, ona jest bardzo, bardzo taka gęsta, aromatyczna i po prostu bardzo mocna. Kultura jedzenia na mieście to jest dość mocno rozwinięta, dlatego w sumie e, tych propozycji, a takich, takich jeśli chodzi o jedzenie na mieście, jest trochę więcej, można powiedzieć, niż w Polsce. No a kawa też jest taka mała, e, dość tania, zazwyczaj pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centów. Jeden przystanek linią niebieską, a później linią różową już na ten Orient, na te Piździejowo, skąd jedzie bus do Porto. To jest sama ta Lizbona. Mieszka tutaj około pół miliona osób, a w samym tym centrum, takim metropolitalnym, około dwa miliony osiemset tysięcy osób. Także Lizbona jest bardziej takim właśnie rożkiem tutaj.
Flixbusem za jakieś piętnaście złotych jedziemy do Porto. Im dalej na północ, tym bardziej widoki za oknem stają się zieleńsze. Pojedyncze drzewa oliwne są zastępowane przez zagajniki eukaliptusowe.
Dzień dobry z Porto. Jesteśmy tutaj ponownie. Pogoda jest taka, jak widzicie, czyli jednym słowem średnia. Dlaczego? Nie wiem. No ogólnie ta północ Portugalii, na którą obecnie wróciliśmy, ma gorszą pogodę. Tak samo w zimie jest tu o wiele zimniej, bardziej deszczowo, bo te południe jest takie mocno spalone i przypomina bardziej interior Czarnogóry czy tam Albanii.
Dzień dobry z Porto, nasz przedostatni dzień w Portugalii. No i co, spacerujemy sobie tutaj w niedzielę porankiem przez centrum miasta, także ludzi jest, tak mogę powiedzieć co, no mało po prostu. I tak powolutku tutaj właśnie odkrywamy kolejną część Porto, a wy razem ze mną. Nikt mnie nigdy nie uprzedzał, zanim pojechałem do Portugalii, na vlogach też często tego nie widać, to jest liczba imigrantów tutaj, przede wszystkim z Brazylii i innych krajów, gdzie mówi się w języku portugalskim, czyli też Afryka, Angola, Hindusi, tutaj na przykład sklep z pamiątkami prowadzony przez Hindusa, Pakistańczyka albo Bengalczyka, no i oni zazwyczaj właśnie prowadzą sklepy z pamiątkami, także to jest w sumie ciekawe, że Portugalia nie spodziewałem się, że taki multinarodowy kraj. Więc jesteśmy tutaj w tej restauracji, która się jakaś tam paszteria, coś tam nazywa, e, i za pięć osiemdziesiąt kupiliśmy sześć tradycyjnych takich ciastek, ciast portugalskich oraz dwie kawusie, te takie małe, charakterystyczne. Także wydaje mi się, że to jest dość ciekawe będzie spróbować takich najbardziej charakterystycznych tych ciast, to właśnie tutaj portugalskich. Jakby grubszy naleśnik, to jest ten Pão de Deus, tutaj mamy Bolsa de Berlin, czyli taki pączek z budyniem bodajże brzoskwiniowym, ale nie pamiętam. Coś, co się nazywa w Aveiro ovos moles. Są takie pieczone ciasto. W środku są, w jednym są krewetki, a w drugim jest mięso, także ciekawe smakołyki. Patrzcie, odwiedził nas gołąb, także mamy nowe zwierzątko w kawiarni.
Ciekawy.
Tak, mówisz? To ja próbuję. Aha, bo to jest tak, żółtka z cukrem i opłatek. Mm. I to rodzaju biszkoptu, nie? No z zewnątrz, słuchajcie, polski pączek, także czy portugalski będzie lepszy niż te nasze polskie? Też fajnie w sumie jest tak tutaj czas sobie spędzić, pan tutaj coś robi, coś sprzątają, lokalna knajpa, jakaś pasztelaria, także mi się podoba. Fajnie jest, po prostu jest fajnie.
Wkraczamy do historycznego centrum miasta, a tam czeka na nas
E, o, tutaj widzę. No thank you. Jest, pierwszy raz udało mi się to nagrać, widzicie?
nie pierwszy i nie ostatni dealer narkotyków. W sumie fenomen portugalski.
Dotarliśmy do naszego pierwszego punktu dzisiaj, Palácio do Cristal.
To jest Paw Ryszard. Ucieka ode mnie, dobra już. W Palácio do Cristal obecnie znajduje się jakiś tutaj festyn książek, czegoś takiego. Także przy okazji zobaczymy, co ciekawego można znaleźć. To jest tą, którą mi na urodziny kupiłeś, nie?
Aha.
Mega ciekawie jest widzieć jakby książki, które my znamy po polsku, jakby w wersji portugalskiej. O Nietzsche na przykład, Žižek, Orwell. Uwaga, parkour.
Used to do it for cash, but now I'm doing this shit for my.
Zarówno te książki, jak i ogólnie cały ten park to naprawdę, naprawdę spoko, także polecam. Idziemy teraz przez takie, jak widzicie, osiedla normalne, mieszkalne, czy też przez jakieś takie dzielnice bardziej, gdzie się pracuje. To jest zupełnie inne Porto, to jest bardziej takie Porto zwyczajne i jest to obraz miasta dość podobnego do tych miast, które mamy w Polsce, tutaj się dużo nie różni. Jesteśmy w ogrodzie botanicznym, taki miły hopek, także pozdrawiam serdecznie, idziemy patrzeć na egzotyczne rośliny. No ale tak w sumie, no to średnio bym powiedział. E, zero ławek, to trzeba się naprawdę postarać, żeby zrobić ogród botaniczny bez ławek. To też jest mały, średnio zadbany, także tej atrakcji Porto wam nie polecam. W sensie, no, tutaj portugalskie Centrum Fotografii, nie wiem jak to jest po portugalsku. Zobaczymy, czy tam jest ciekawie. Pewnie nie, ale jest za darmo podobno.
To jest ciekawe, że to w ogóle kiedyś było, były więzienie, co w sumie trochę widać. No idę stąd, powiem wam, że fajna sprawa, podobało mi się. Ciekawe wystawy, ciekawe zdjęcia, taka sztuka, ale tylko zdjęcia. Nie wiem, czy byłem kiedykolwiek na takiej wystawie. Polecam odwiedzić, jest za darmo. Dzięki sprytnemu rozdzieleniu się uda się załatwić kolejną rzecz, czyli zjeść francesinhę, czyli najbardziej znane danie z Porto, czyli to jest kanapka, dużo mięsa, ser i piwo. Dostałem informację, że francesinha czeka, także zobaczymy. No jest, najwreszcie.
No, chcesz to nagrać pewnie?
Czekasz na mnie.
No, żebyś mógł to nagrać sobie.
No wygląda cudnie, dobra. Mam tak, francesinha, słuchajcie, dla, o ludziach dla mocnych, o mocnych nerwach i żołądkach. Może tak, tak dwa na dziesięć. Wiesz, co mnie najbardziej boli, to jest te dziesięć euro, które na to wydaliśmy.
To tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania, to docenienie mojej pracy. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.